Sezonowe ogródki gastronomiczne przyciągają turystów i wzbogacają życie w mieście, ale również są jego integralną częścią i wpływają na zwiększenie atrakcyjności. I właśnie w starej części miasta Konina mieszkańcy oraz goście mogą skorzystać z tego rozwiązania.
Jest to bardzo dobry pomysł przede wszystkim dla ożywienia Starówki, bo jest to nasz priorytet, aby Starówkę ożywić i bulwary. I udało nam się znaleźć taką formułę, gdzie w zasadzie bez żadnego finansowania ze strony miasta zrealizowaliśmy projekt wspólnie właśnie z restauratorami i partnerami prywatnymi. Oczywiście restauratorzy płacąc za zajęcie pasa drogowego, ale z bardzo dużą zniżką, będą dzierżawić do, do końca października ogródki, które same, same sobie zainstalowały w partnerstwie właśnie z innymi firmami.
Po wschodniej stronie Placu Wolności zostały ustawione dwa duże parasole, stoliki i krzesła dla kilkudziesięciu osób. Wokół stworzono piękną, zieloną strefę, a to wszystko, aby stworzyć strefę wypoczynku oraz spotkań.
Zainspirowaliśmy przedsiębiorców, którzy tutaj prowadzą gastronomię na Placu Wolności, aby wykorzystali to, co miasto im zorganizowało. Zamknęliśmy rzeczywiście jedną część Placu Wolności. Tam są zorganizowane ogródki, jak to my mówimy. Mieszkańcy z tego skorzystają, ale jest to też i element pomocy mieszkańców miasta w stosunku do przedsiębiorców, którzy ucierpieli podczas tej całej pandemii, która jeszcze nas nie opuściła póki co. Dajemy takie możliwości, ale i też to jest niejako przyzwyczajanie mieszkańców do tego, że ta część miasta kiedyś w przyszłości będzie w inny sposób zaaranżowana właśnie pod kątem wykorzystania mieszkańców na wypoczynek, na zjedzenie posiłku.
Stworzenie takiego miejsca w mieście przyniesie korzystne skutki zarówno dla korzystających, jak i dla przedsiębiorców.
W okresie tej pandemii jest to bardzo też ważne wsparcie dla gastronomii. Akurat te ogródki dotyczą trzech restauracji. Myślę, że e, dzięki temu mają więcej klientów. Gdzieś to się tam e, nawzajem, wzajemnie napędza. E, także jest to udany projekt. E, zachęcamy wszystkich mieszkańców Konina do tego, aby korzystali z konińskiej gastronomii, zarówno na Starówce, jak i w Nowym Koninie. E, mamy bardzo dobre restauracje. Zachęcamy też do korzystania z naszych ogródków i wypróbowania na Starówce, jaki jest tam klimat.
Już teraz w sprzyjającej atmosferze i spokoju na konińskiej Starówce można zjeść dobry obiad, pyszne ciasto i napić się aromatycznej kawy.